Zdziwieniem, a właściwie nie ze zdziwieniem, bo doskonale o tym wiem, jak mocna jest, jak straszliwie silny jest stereotyp i jak bardzo powtarzane ileś tam razy nieprawdziwe informacje utrwalają się w przekazie i medialnym, i w przekazie społecznym. Ja nie mam żadnego zarzutu w sprawie lub czasopisma.
Tak, pani jest w pierwszej instancji yy, uniewinniona.
Nie, nie, ja w ogóle nigdy nie miałam żadnego zarzutu.
Hmm.
Ja jestem oskarżona o to, że na wniosek pana Juliusza Brauna, który był wówczas przewodniczącym Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, który złożył ten wniosek na posiedzeniu Rady Ministrów, po zaakceptowaniu przez Radę Ministrów wpisałam do ustawy, do projektu ustawy yy, sformułowanie zabraniające prywatyzacji ośrodków regionalnych telewizji publicznej, czyli działanie w, tak jakby w imieniu Skarbu Państwa i nas wszystkich, którzy płaciliśmy przez wiele lat abonamenty na to, żeby w szesnastu województwach dzisiaj istniały ośrodki regionalne.
Lub czasopisma to jest to, co opinia publiczna zapamiętała z afery Rywina.
Tak, dlatego że...
I, I tak jak mówi Jan Rokita, opinia publiczna wydała w tej sprawie wyrok.
Tak, i ja dlatego między innymi jednym z powodów mojego powrotu do życia publicznego, choć nie jest to jednoznaczne z powrotem do polityki, jest walka o to, żeby konstytucja w Polsce zaczęła być traktowana poważnie, żeby była takim dokumentem, takim najwyższym aktem prawnym, jak jest na przykład w Stanach Zjednoczonych.
Tak to działa trochę?
Oczywiście ktoś mi powie, nasza konstytucja istnieje nowa od dziewięćdziesiątego siódmego roku, ale musimy pamiętać o tym, że Polska była pierwszym krajem europejskim, który miał swoją konstytucję. Jeżeli Stany Zjednoczone mają tę konstytucję niewiele starszą od naszej i jest tak ogromny szacunek dla tej konstytucji w U S A i są komitety obywatelskie, które dbają o to, żeby ta konstytucja nie była łamana. Ja bym chciała, żeby w Polsce było tak samo i dlatego jedno z podstawowych praw obywatela, domniemanie niewinności, powinno być w Polsce przestrzegane. Nie może być tak, żeby człowiek był osądzany przez dziennikarzy, przez polityków albo przez tak zwaną opinię publiczną. Ja muszę powiedzieć, że ja z ogromnym bólem serca oglądałam ostatnio okładkę jednego z tygodników ze zdjęciem profesora Podgórskiego i z y, wklejonymi, włamanymi w tę okładkę tytułami z gazet wtedy, kiedy y, stawiano mu zarzuty. Lekarz mafii, y, łapownik. I potem się okazało, że człowiek jest uniewinniony.
I przeżył wielką tragedię.
No, olbrzymią tragedię.
A, a chcę zapytać...
On miał swoich pacjentów, ja nie miałam niestety.
Mhm. A człowiek, który jest od ilu? Od ośmiu lat w stanie oskarżenia tak naprawdę? Który ma zarzuty?
No, ja jestem, ja jestem w stanie oskarżenia, można powiedzieć, od momentu, kiedy aresztowano mojego męża, dlatego że natychmiast moi koledzy z S L D Opolskiego zażądali mojego wyrzucenia z partii w momencie, kiedy jeszcze w ogóle nie było wiadomo, o co chodzi. Więc można powiedzieć, że tak mniej więcej od siedmiu lat jestem obywatelem drugiej, może nawet trzeciej kategorii. I ym, to jest tak trochę, jeżeli pani pozwoli na takie porównanie, jak w zawodowej walce bokserskiej. Mamy te dwanaście rund bokserskich i zawodnik y, czuje, że jest potwornie przez przeciwnika tłuczony. Pierwsza runda, druga runda, trzecia runda i nie może się z tego wszystkiego podnieść. I ma dwa wyjścia. Albo dać się w końcu znokautować i paść na te deski, albo zasłonić się podwójną gardą i czekać na moment. I teraz nie wiadomo, czy po tym y, schowaniu się za podwójną gardą uda mu się wyprowadzić cios i Wyprowadzić taki nagły lewy prosty, który tego przeciwnika pokona, czy nie. I ja jestem w podobnej sytuacji, to znaczy wiele, wiele lat dałam się przez te lata zagonić do narożnika i nagle powiedziałam sobie nie, dość, koniec. To jeszcze może trwać przed sądami polskimi wiele lat. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby właśnie w obronie praw obywatelskich, jakie posiadam, jakie mi daje konstytucja. I wielu, wielu innych ludzi w Polsce doznało podobnego losu. Są procesy, które się toczą latami, ale ludzie są już skazani.
No pani już się toczy latami, więc...
Tak, ale proszę wziąć pod uwagę na przykład, że, że ten proces białostocki, dlaczego, dlaczego nawet w państwa materiale y, mówi się o sprawie lub czasopisma?
I kolejne lata, tak, tego procesu jeszcze
Dlatego, że prokuratura białostocka na polecenie pana prokuratora Kazimierza Olejnika y, wznowiła śledztwo, które dawno zostało umorzone w Warszawie i dokonała bardzo diabolicznego, socjotechnicznego zabiegu. Połączyła dwie sprawy. Połączyła sprawę trzech urzędników oskarżonych o wykreślenie słupów czasopisma z moją sprawą związaną ze spółkami, ze spółką, z, ze Skarbem Państwa, czyli z mm, zakazem prywatyzacji państwowego naszego wspólnego majątku. I nawet w, ja zostałam uniewinniona w tej sprawie. Został wydany wyrok w pierwszej instancji. I godzinę potem pan mecenas Ćwiąkalski, który był wówczas y, ministrem sprawiedliwości, oznajmił publicznie, że wydał polecenie prokuraturze wniesienia apelacji, nie znając ani uzasadnienia sądu, a sąd powiedział, że to jak w czasach stalinowskich, dajcie mi człowieka, a znajdę paragraf.
sprawiedliwości.
I ja się bardzo cieszę, że y, rozdzielona została funkcja prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości, bo to daje szansę na to, że prokuratura zacznie działać w takich, na takich zasadach, jak, na jakich powinna działać w demokratycznym państwie.
Wyczytałam, że pani czeka na koniec tych procesów też po to, żeby pozwać państwo polskie.
Dlatego, że jestem, dlatego, że jestem y, przekonana do głębi, że zapadną ostatecznie wyroki uniewinniające w obu procesach, dlatego że w przypadku procesu opolskiego nie bardzo chcę o nim mówić, bo on trwa. Y, Co prawda nie wiem, kiedy się zakończy pierwsza instancja, bo na razie są od ubiegłego roku przesłuchiwani świadkowie, z których znam może trzech na stu czterdziestu. Natomiast y, okazuje się, że w konfrontacji z sądem te dowody prokuratury i te opowieści pana prokuratora Olejnika o porażających dowodach należy między bajki włożyć.
A gdyby był taki wyrok po pani myśli, to będzie też taki pozew domagający się odszkodowania od strony Skarbu Państwa?
Tak, bo ja myślę, że państwo powinno płacić za y, swoich funkcjonariuszy, którzy y, zamiast prawo piln- prawa pilnować, te prawo łamią.
A wie pani już, czego się pani, jakiej sumy, jak rozumiem, będzie pani domagać?
Widzi pani, cały problem polega na tym, że i nawet y, z dużą przyjemnością przeczytałam ostatnio wywiad z profesorem Osiatyńskim, który o tym mówi.
O prawach człowieka. Mhm.
Nie, o procesach cywilnych, że w Polsce odszkodowanie można dostać, tak jak w przypadku pana prezesa Kluski, w wysokości pięciu tysięcy złotych, dziesięciu tysięcy złotych. Tymczasem w gruzach y, jest całe życie człowieka. Ja, ja od paru lat nie mogę znaleźć pracy. Nie ma w Polsce takiego odważnego człowieka, który y, chciałby mnie zatrudnić. Y, Więc ja mam jakieś dorywcze prace. I, i, i ta, ten mój powrót do, do życia publicznego w postaci napisania książki, którą wydaję, i odnowienia kontaktu z mediami, on również jest taką formą protestu przeciwko temu, że u nas y, nawet teraz w kampanii wyborczej mówi się o tematach zastępczych. Ja bardzo szanuję moich kolegów, dawnych kolegów z S L D, znaczy z dawnej S L D, bo już nie jestem członkiem partii, ale uważam, że w dzisiejszych czasach mówienie o zapłodnieniu in vitro, mówienie o związkach homoseksualnych, mówienie o aborcji, to są oczywiście bardzo ważne sprawy dla lewicy, ale ja myślę, że ludzie po pierwsze by chcieli usłyszeć od lewicy, co ona chce zrobić, żeby można było żyć spokojnie, żeby można nie było martwić się o swoją pracę, żeby osiągnąć pewną stabilizację charakterystyczną dla państw Unii Europejskiej.
Partnerskich. Mhm.
I po pierwsze, co z młodymi ludźmi, którzy po studiach, głęboko wykształceni, nie mogą znaleźć w kraju pracy?
A widzi pani na lewicy lidera i niekoniecznie pytam tutaj o Grzegorza Napieralskiego, takiego człowieka, który byłby w stanie rzeczywiście te lewicowe ideały wprowadzać w życie, niekoniecznie światopoglądowe, tylko i wyłącznie.
Problem polega na tym, że zrobiło się kilka takich środowisk lewicowych i one nie bardzo chcą z sobą współpracować. Ja duże nadzieje pokładałam w Sławomirze Sierakowskim i w jego środowisku.
I on wykonuje, zdaje się, wielką pracę na tyłach e, polityki trochę.
Tak, ale widzę z ostatnich jego wypowiedzi prasowych, że na przykład jest bardzo skłócony ze środowiskiem Ordynackiej. Z kolei też słyszałam o tym, że Ordynacka też nie za bardzo może się dogadać z pewnymi strukturami S L D-owskimi. I myślę, że właśnie takie, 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 taka nieumiejętność wspólnej rozmowy na lewej stronie sceny politycznej prowadzi do tego, że ta partia w tych sondażach ciągle nie może się odbyć, odbić powyżej tych kilkunastu procent.
Mówimy o lewicy, a bo ja wiem też z pani bloga, bo podczytuję, że e, komentuje pani w ogóle scenę polityczną. Premier Tusk jest e, rzeczywiście takim w tej chwili jedynym liderem, człowiekiem, który kręci e, naszą sceną polityczną?
Premier Tusk jest świetnym politykiem, ponieważ znakomicie potrafi wykorzystać te wszystkie instrumenty, które w państwie demokratycznym polityk może wykorzystać. Media, możliwość planowania pewnych wydarzeń publicznych, społecznych.
Transfer Arłukowicza matematycznie jest idealnie e, obliczony.
Wie pani, ja się właśnie niedawno, niedawno rozmawialiśmy z Leszkiem Millerem i on przewidział taką sytuację, że będą kolejni politycy wyjmowani i to politycy, którzy nie mieli żadnego znaczenia dla S L D. Bo o ile Bartosz Arłukowicz rzeczywiście dzięki komisji śledczej stał się taką twarzą lewicy, ale przecież pamiętać trzeba o tym, że on nie jest członkiem S L D. I nigdy nie był członkiem S L D, więc jest oczywiście człowiekiem lewicy, ale tak jakby z tą partią bezpośrednio niezwiązanym. Ja muszę powiedzieć, że ja dzisiaj pierwszy raz u państwa, czekając na spotkanie z panią i z państwem, widziałam w telewizji posła Pistalski, Pisalskiego, prawda?
Pisalskiego, który... Pisalski. Mhm.
No nie zapisał się w mojej pamięci jako wybitny mąż stanu i przedstawiciel lewicy. I myślę, że takie wyjmowanie nic nie, mało znaczących posłów z partii i z klubu S L D będzie miało miejsce, ale oczywiście atmosfera, która będzie panowała przy okazji tych działań, wmawianie, że, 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 że lewicy się zabiera najlepszych ludzi, że lewica już jest partią skazaną, S L D skazaną na, na przegraną w tych wyborach, no oczywiście będzie miało wpływ na opinię publiczną, być może będzie miało również wpływ na wynik wyborów.
Leszek Miller będzie startował, mówi, że interesuje go tylko jedynka. Ma apetyt na politykę cały czas. Pani ma apetyt jeszcze na politykę?
Może i ja mam, ale pewnie polityka na mnie nie ma, to nie jest takie proste.
Ja mówię o przyszłości, tak? Bo...
To nie jest takie proste, powrót do polityki. Wie pani, ja zawsze byłam outsiderką i Józef Oleksy, kiedy byłam jego rzecznikiem, a on był premierem, to prawda jest, że bardzo się lubiliśmy i, i czasami się mocno kłóciliśmy. I na zakończenie takiej jednej z kłótni powiedziałam, wie pan co, panie premierze, ja to właściwie nie wiem, dlaczego ja tu jestem. Ani nie jestem z Ordynackiej, ani nie jestem ze Smolnej i, i skąd ja się tutaj u pana znalazłam? A dla wyjaśnienia państwa muszę powiedzieć, że Ordynacka to oczywiście było dawne środowisko Z S P owskie, a Smolna dawne środowisko Z M S owskie. I to były takie...
A dla widzów spoza Warszawy nazwy warszawskich ulic w centrum.
<laughs> Gdzie się mieściły siedziby tych dwóch organizacji młodzieżowych.
Tak.
Józef Oleksy popatrzył na mnie z takim zamyśleniem i powiedział, wie pani, no właśnie ja też nie wiem.
Skąd się pani wzięła, tak?
<laughs> Tak, więc ja nie mam swojego zaplecza politycznego. Oczywiście był okres, kiedy byłam wiceprzewodniczącą partii S L D, ale to wymagało ogromnej pracy, bo y, ja przyszłam de facto y, znikąd, bez, bez, bez jakiegoś rodowodu politycznego. S L D była moją taką partią praktycznie pierwszą poważną.
Ale nie powiedziała pani ostatniego słowa jeszcze.
Ja nie powiedziałam ostatniego słowa, dlatego że zaczęłam pisać już drugą część książki, w związku z tym ostatniego słowa nie powiedziałam. Mam nadzieję też, że jak wyjdzie ta pierwsza y, część, a będzie to miało miejsce na początku czerwca, znajdę kogoś, kto będzie zainteresowany zrobieniem na podstawie tej książki serialu, bo ja w przeciwieństwie do wielu autorów polskich, którzy są bardzo skromni i mówią, że no oczywiście napisali książkę, ale no nie wiedzą, czy ona jest dobra, czy ona znajdzie czytelników. Ja postanowiłam zastosować metodę amerykańską, powiedzieć, że napisałam świetną książkę. Oczywiście nie jest to książka do nagrody Nike, ale jest dobra i myślę, że będzie czytana z przyjemnością.
Ma pani takie motto na blogu, że kiedyś można wybaczyć, ale zapomnieć nigdy.
Tak.
To jest o konkretnych ludziach?
Wie pani, gdyby mnie ktoś dzisiaj zapytał, czy ja mam do kogoś żal, to bym odpowiedziała, że przede wszystkim mam do siebie. Dlatego, że winy najpierw należy szukać w sobie, winy w podejmowaniu złych decyzji, ale z drugiej strony również nie można pozwolić na to, żeby przeszłość miała tak ogromny wpływ na teraźniejszość i na przyszłość. To jest taka praca na jałowym biegu, myślenie, myślenie o tym, co by było, a gdybym podjęła taką decyzję, a gdybym poszła nie tą uliczką, a następną, to może by ta cegła na głowę nie spadła. Myślę, że nie. Trzeba pamiętać o błędach, które się popełniło i wyciągać z nich wnioski, ale nie rozpamiętywać, bo to jest uliczka, która prowadzi niestety donikąd.
Aleksandra Jakubowska, bardzo dziękuję pani za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To dla Państwa jeszcze temat zagraniczny na koniec. Spójrzmy w takim razie, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Tam wielka afera. Dominik Strauss-Kahn, który zrezygnował dzisiaj z funkcji szefa Międzynarodowego Funduszu Walutowego, a ma być w tych godzinach, no tak naprawdę już się powinno to wydarzyć, przewieziony z osławionego nowojorskiego więzienia Rikers Island do budynku sądu, który ma podjąć kolejne decyzje w jego sprawie. Pamiętamy, że zarzuty dotyczą molestowania, gwałtu, napaści seksualnej. Chodzi o incydent z nowojorskiego hotelu. Czekamy na kolejne losy tej sprawy. Ja Państwa zapraszam na informacje dnia o dwudziestej pierwszej i na jutro na magazyn To był dzień na godzinę dwudziestą. A za dziś już dziękuję i mówię do zobaczenia.